Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Taki odcinek pod tytułem Jak prawidłowo zdemontować silnik z odkurzacza lub od odkurzacza. Nie wiem, jaka prawidłowa forma, ale <laughs> obydwie są dobre według mnie. I co na moim warsztacie? Na moim warsztacie są oczywiście dwa odkurzacze. To już klasyka, to już klasyka. Taki Zelmer, polski Zelmer. O, coś mi tutaj leci, zlatuje. Wysoka sztuka. Na pewno w nim jest silnik, no nie ma kabelka, więc nie da się go uruchomić. I jest od dawien, dawien dawna już w mojej rodzinie. 76 rok, tak, taki odkurzacz. Czajka 3. Działa, patrzcie, jak działa, elegancko. O, włączamy. Z jednej strony dmucha, tutaj ciągnie. Nie wiem, czy było słychać, ale właśnie tutaj klasyka dmucha z tej rury. Tu dało też się przykręcało rurę i można było na przykład malować farbą. Był taki do tego specjalny słoik na farbę. Z tej strony ciągnie, naprawdę zdrowo sobie ten odkurzacz pracuje. Ten odkurzacz cały, cały czas, jak że tak powiem, w mojej rodzinie. Pamiętam go, jak w dzieciństwie był, potem używany przy jakichś remontach. I jest cały czas sobie tutaj czeka pod warsztatem, leży. No i się doczekał na swoją prezentację. Ten odkurzacz oczywiście otrzymałem w paczce od Tomasza, więc pozdro serdeczny Tomasz. Też tutaj jest, czeka na swój dzień. <laughs> No i co? Mamy silnik z odkurzacza lub od odkurzacza. To oczywiście treść naszego odcinka, a więc jak prawidłowo zdemontować, jak prawidłowo rozebrać właśnie taki silnik, który został wyciągnięty z odkurzacza. A więc to sprzątam sobie na warsztacie, ważymy silnik, zobaczymy, ile waży i zabierzemy się za rozbiórkę. Mamy wagę, odpalimy ją już sobie. No i co, zważymy sobie ten silniczek. Niektórzy już po wadze wiedzą, potrafią oszacować właśnie, czy jest w tym miedziucha, czy jest farbowana ruda. No jeszcze nie wiem, nie mam tej zdolności, ale patrzcie, silnik waży kilo 170 gram, a więc co, słusznie sobie waży. Można by to było już poszkrobać, że tak powiem, śrubokrętem i zobaczyć, czy tu jest miedziucha, czy to jest aluminium. No ale nic, dowiemy się o tym, jak sobie go rozbierzemy, rozdłubiemy. No i co? Jak ja rozbieram takie silniki, no zawsze gdzieś tutaj sobie stuknę młotkiem, żeby tą osłonę ściągnąć. Potem <laughs> mam trochę problemów z odkręcaniem tej śruby, bo trzeba sobie tam zblokować tą turbinę, żeby się już udało. A potem już jakoś to idzie. Wydłubać sobie stojan, wydłubać wirnik. No i co? Jakie mamy tu oznaczenie tego silnika? Takie tu mamy oznaczenie. Cyk, widać, nie widać. Dobrze, ja zabieram się oczywiście za rozbiórkę. Pokażę Wam, jak to prawidłowo zrobić. I co? Życzę wszystkim miłego oglądania. Widzimy się i słyszymy na podsumowaniu.
Kurczę, zawsze z tym mam problem. Nic, działamy dalej, nie ma co narzekać, nie ma co biadolić. Rozkręcę sobie pierw te śrubeczki. Co za uparta sztuka. Masakra.
No i tak, już po demontażu fajnie poszło, właśnie tak. Tak należy demontować silniki z odkurzacza. Jak Wam pokazałem na filmiku, to jest najlepsza metoda. No i co? Mamy złomik, mamy wirnik. Wirnik też oczywiście trafia do złomu, a potem go daję do wirników. Mamy aluminiową tutaj rudą, farbowana ruda, a więc aluminium. Aluminium też tutaj z tej turbinki. Troszeczkę mosiądzu, dosłownie troszeczkę. Też tutaj te prowadnice od szczotek stalowe, także przewaga złomu. No i co no, wyciągamy wagę, ważymy i zobaczymy, ile to wszystko jest warte. Jest waga, odpalamy i zabieramy się za ważenie złomu. Ile tego tutaj mamy? Mamy 970 gram złomu, licząc po złoty 10, czyli złoty i 7 groszy dostaniemy za ten złomik. Zapisujemy. Złom wywalamy do złomu.
Teraz mosiądz, troszeczkę tego mosiądzu jest. Niewiele, ale jest. 6 gram mosiądzu żółtego, teraz po 20 zł i 90 groszy jest na metalleo, a więc 13 groszy za ten mosiądz. Zapisujemy, że mamy złoty 20 i mosiądz oczywiście trafia do wiadereczka z mosiądzem. A teraz czas na aluminium. Ile tego tu mamy? 90 gram po 5 zł i 70 groszy, a więc za to aluminium 51 groszy. W sumie silnik dał złoty 71. Farbowana ruda tutaj wpada do wiadereczka z farbowaną rudą, a aluminium trafi do aluminium. No i co? No i taki właśnie typ demontażu. <laughs> Nie zawsze mi to dobrze wychodzi. No tutaj troszeczkę musiałem powalczyć z tą turbiną. No tak, pokaleczyłem, ale złom wydobyłem. Farbowana ruda była niestety, nic to nie dało, ale kolejny fan zdemontowany. Takie moje tutaj humorystyczne podejście do tematu. Raz idzie lepiej, raz gorzej. Tak to wygląda. No i nic, jak się podobało, a chcecie więcej takich odcinków, zachęcam do komentowania, do łapkowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału. No i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!